Dzisiejsze detaliki są poświęcone trzymaniu rąk z wodzami w galopie na koniu w takim mocniej dynamicznym, w otwartej przestrzeni, nie na ujeżdżalni. I tu zwracam uwagę na dwa układy. Będę to komentował. Nie ma to większego znaczenia na jeździe w zamkniętej przestrzeni, właśnie na maneżu, natomiast wtedy, kiedy koń ma dużą przestrzeń, a szczególnie kiedy koń jeszcze biegnie w towarzystwie innych koni, emocje wzrastają, to szczególnie konie, które są takie mocno do przodu, to wtedy ten układ dłoni z wodzami ma ważne znaczenie. Chciałbym jeszcze przypomnieć to, co powiedziałem na pierwszym filmiku, że detaliki techniczne są poświęcone jednemu, dosłownie jednemu elementowi. I ten element uwypuklam, natomiast inne przejaskrawiam, bo się pojawiają komentarze, że nie ta łydka, nie tak stopa i tak dalej, czyli nawiązując do takiego klasycznego jeździectwa sportowego. Tutaj te detaliki są jak gdyby w oderwaniu od tego, co się robi właśnie w sporcie, natomiast to są te elementy, które są bardzo ważne w tak zwanej jeździe bojowej, czyli to, co było charakterystyczne dla swobody jeździectwa wtedy, kiedy nasze formacje konne dominowały w całej Europie. Dobrze, to tyle komentarza i zaczniemy od pierwszego elementu. Generalnie zasada jest taka, że dłonie z wodzami powinny być nad kłębem i dłonie powinny być jak najbliżej, pokazuję w ten sposób. Najprzyjemniej i dla konia, i dla jeźdźca jest, kiedy dłonie podczas ruchu się nie ruszają i tutaj leżą. Leciutko nad kłębem. Widzicie, tutaj jest różnica palca. Taka wysokość mniej więcej powinna być. Czy jedziemy z dwiema dłońmi, czy jedziemy z jedną dłonią, no to generalnie tutaj jedna dłoń, no to jak mamy tutaj szablę, to generalnie powinna dłoń być dość nisko. I teraz w pierwszym elemencie pokażę, co się dzieje, właśnie jak takiego mamy konia, który idzie mocno do przodu, kiedy zaczynają się dłonie unosić do góry. I zaczynam unosić. I już mam konia, który już mi zaczyna uciekać.
Nisko dłoń i zaczyna dłoń uciekać do góry i koń schodzi z linii. Jak unosimy dłonie, to tak jakbyśmy popuszczali wodze, tak jakby się wodza robiła luźniejsza u konia. Na głowie on takie ma odczucie, w związku z tym, jak jest mocniej do przodu, to on właśnie podejmuje decyzję i zaczyna biec tak, jak jemu się podoba, a mnie jakieś stopy. I drugi układ, kiedy dłonie się będą rozszerzały, czyli są w tym miejscu, długość wodzy jest identyczna i teraz dłonie się rozszerzają. Co jeźdźcy też mają taką tendencję, właśnie biegną, jest długi teren, biegną sami na koniu i te ręce zaczynają im się rozchodzić. W momencie, kiedy nie ma dosiadu prawidłowego, to wtedy zobaczycie, co się dzieje. I ręce zaczynają iść. I zobaczcie, już koń i przyspiesza i jedzie nie tam, gdzie ja chcę. Bez wodzy, wtedy, kiedy rzeczywiście odbywa się walka, kiedy obie ręce są zajęte, wtedy pracuje bardziej dosiad. I tyle tylko, że koń musi wiedzieć, że jeździec jest w stanie i koń czuje jeźdźca właśnie na dosiadzie, bo w momencie, kiedy niestety puścimy wodzę, no to koń bardzo dynamiczny, on mocno odbije do przodu i wtedy może się pojawić panika jeźdźca.